Dzień dobry, a w zasadzie chyba powinienem powiedzieć dobry wieczór, bo nagrywam ten odcinek tuż po klasyku, który odbywał się w Superpucharze i chciałbym się z Wami podzielić moimi spostrzeżeniami właśnie na temat tego ostatniego starcia Realu Madryt z Barceloną. Powiem Wam, że po pierwszej połowie troszkę się obawiałem, że będzie to taki typowy letni klasyk typu wysyłamy obie te drużyny za wielką wodę do Stanów Zjednoczonych po to, żeby tam promowały markę La Liga i po to, żeby tam więcej mówiło się właśnie o Realu Madryt i o Barcelonie. Natomiast to, co wydarzyło się później, zdecydowanie nam to wszystko wynagrodziło. Druga połowa też być może miało to związek z brakiem koncentracji, z przygotowaniem fizycznym, ze zmęczeniem po podróży, czy zmęczeniem wynikającym z warunków takich, jakie były. No, dostaliśmy po prostu zdecydowanie lepsze widowisko. I to miał być taki mecz, który miał pokazać, jaki dzisiaj dzieli dystans Real Madryt od Barcelony. No bo w lidze wiadomo, jaki to jest dystans, 17 punktów. Natomiast jaki to byłby dystans realnie na boisku? I pod tym względem, jeśli Xavi miałby patrzeć właśnie z tego punktu widzenia, to pewnie znajdzie sporo powodów do zadowolenia. Natomiast Xavi mimo wszystko, wypowiadając się właśnie przed tym meczem na temat tego klasyku, mówił o tym, że ten mecz to może być punto de inflexión, czyli to może być punkt zwrotny, taki przełom dla Barcelony właśnie w tym sezonie. I Xavi chyba po prostu wychodził z takiego założenia, że ta jego praca przynosi jakieś tam pozytywne efekty. Jest sporo do poprawy, ale pewne rzeczy już zdołał ulepszyć i teraz trzeba to wszystko właśnie podsumować i postawić taką kropkę nad i w klasyku. No i co się okazało, że no nie, jednak ta różnica jest być może nawet większa właśnie niż Xavi zakładał, choć nie z samej gry, tylko jeśli chodzi o wynik, bo taki jest po prostu Real Madryt w tym sezonie. Real dzisiaj nie potrzebuje rozgrywać wybitnego meczu, żeby wygrywać. Real Madryt nawet, tak na podstawie pierwszej połowy dochodziłem do takiego wniosku, że ze zdecydowanie lepszym podejściem, ze zdecydowanie lepszą koncentracją, determinacją i ogólnie takim nastawieniem podszedł do ostatniego meczu z Walencją, przede wszystkim pomny tego, co wydarzyło się chwilkę wcześniej w rywalizacji z Getafe, bo tutaj trzeba patrzeć nie tylko na ten jeden mecz z Barceloną, tylko na taki ogólny kontekst. Carlo Ancelotti, który już przeżył taką historię w trakcie swojej poprzedniej pracy w Realu Madryt, kiedy podczas właśnie zimy ta ekipa się rozregulowała, nie chciał do tego dopuścić i przede wszystkim nie chciał dopuścić najpierw do wpadki w rywalizacji w Copa del Rey z Alcoyano, dlatego tak bardzo przestrzegał, żeby w tym meczu po prostu Real miał odpowiednie nastawienie i na pewno bał się tego drugiego meczu z Walencją, żeby to nie była taka negatywna seria, to znaczy Real zgubił punkty z Cadiz, Real przegrał z Getafe zupełnie niespodziewanie, żeby nie zgubił punktów z Walencją. No i z Walencją oglądaliśmy naprawdę fenomenalną twarz królewskich, a w tym meczu mimo wszystko to nastawienie w moim odczuciu nie było aż tak idealne. Natomiast mówię, być może to wynikało po prostu z tego, że Że piłkarze byli po podróży, że byli troszkę zmęczeni, że być może nie czuli też wagi i rangi tego spotkania ze względu na to, że ten mecz odbywał się w Arabii Saudyjskiej. Natomiast każda taka dyskusja wokół Realu Madryt będzie nas prowadziła do jednej puenty. Po prostu w Realu Madryt jest jakość i trzeba tym piłkarzom zwyczajnie nie przeszkadzać. I to nie jest żadne umniejszanie Carlo Ancelottiemu, bo sam Ancelotti wypowiada się w takim samym tonie. On przecież mówił o tej swojej fenomenalnej drugiej linii Casemiro, Modric, Kroos. Tak naprawdę przez cały sezon fenomenalny jest Luka Modric, Toni Kroos ostatnio miewa jakieś tam delikatne wahania, natomiast i tak jest piłkarzem oczywiście najwyższej klasy. Casemiro w tym meczu brał na siebie także bardzo wiele obowiązków ofensywnych, natomiast Carlo Ancelotti mówi wprost, że ci piłkarze robią na boisku czasami takie rzeczy, o których on ich nie prosi. I też a propos młodych zawodników, on mówi wprost, że ci młodzi piłkarze Realu Madryt najwięcej uczą się na boisku nawet nie tyle od samego Carletto, co poprzez przebywanie na murawie w ośrodku treningowym właśnie z tymi wybitnymi piłkarzami. I Real Madryt ma po prostu wybitnych piłkarzy, którym nie można przeszkadzać, trzeba wprowadzić odpowiednią atmosferę, dać im pewną swobodę, pozwolić im grać i właśnie to zobaczyliśmy właśnie w rywalizacji z Barceloną. I tak oglądając to, w jaki sposób Real Madryt stwarzał sobie sytuacje bramkowe, jak wychodził do kontrataków, ale też jak bezlitośnie wykorzystywał błędy Barcelony, czyli ten pressing Benzemy względem Busquetsa przy pierwszym trafieniu, czy chociażby to, jak minięty został właśnie Dani Alves przez Ferlanda Mendiego. To są po prostu jakieś takie pojedyncze momenty, pojedyncze detale, które później wpływają na wynik meczu. I do czego zmierzam? Do tego, że jakiś czas temu słyszałem takie zdanie od pewnego byłego piłkarza, który sugerował, że czasami dziennikarze, analitycy za dużo czasu spędzają na dyskusjach w studiu właśnie rozważając i tak rozkładając na czynniki pierwsze poszczególne akcje ofensywne. Przykładowo tutaj jest idealne ustawienie takie, tutaj było to dopracowane, to dopracowane i tak dalej. Ostatnio miałem okazję rozmawiać z Lucasem Mourą, piłkarzem Tottenhamu, i on powiedział, że praktycznie wszystkie bramki, które ostatnio Tottenham strzelał, to były akcje wypracowane przez Antonio Conte na treningach. Natomiast w przypadku Realu Madryt to jest improwizacja, to jest po prostu fenomenalne wykorzystanie talentu poszczególnych zawodników i robienie czegoś z niczego, bo w taki sposób zachowuje się Karim Benzema. Tak było z Walencją, kiedy wydawało się, że już będzie miał trudną sytuację do oddania strzału i strzelił gola. Tak było też tutaj. Oni po prostu robią na boisku rzeczy wielkie i nie ma sensu tego szczególnie jakoś, wydaje mi się, analizować na takiej zasadzie, że będziemy tak rozkładać tutaj tablicę a la Jacek Gmoch przed laty, czy coś w tym stylu i wszystko tak detal po detalu analizować. Czasami tak jest na przykład, kiedy człowiek ogląda czy komentuje mecze drużyn prowadzonych właśnie przez takich magików taktycznych, a la Julian Nagelsmann czy ktoś w tym stylu, zawsze szukasz takiego punktu zaczepienia, na przykład co ten gość wymyśli konkretnie właśnie na to spotkanie, czy będzie miał jakiś taki niuansik, jakiś taki patencik taktyczny, który przygotował właśnie względem tego rywala. Nawet Xavi stara się tak pracować, ze zmiennym szczęściem, to trzeba bardzo wyraźnie podkreślić, natomiast stara się kombinować i stara się tę Barcelonę zmieniać, stara się bardzo szeroko ustawiać skrzydłowych, stara się ściągać na przykład do środka bocznych obrońców, czy posyłać Erika Garcia właśnie jako plaster na Moi Gomeza. Natomiast w przypadku Carlo Ancelottiego tam nie ma żadnego udziwniania w tym futbolu. Tam nie ma szukania jakichś kwadratowych jaj czy czegoś w tym stylu. Piłka to ma być po prostu prosta gra i nawet jeżeli Carletto być może chciałby, żeby jego Real utrzymywał się przy piłce zdecydowanie dłużej czy coś w tym stylu, to ma narzędzia po prostu, żeby ta gra wyglądała tak, że Real najbardziej komfortowo czuje się po prostu w tych kontratakach, ale ten Real ma przy tym takie poczucie, że wie, kiedy zaatakować zwierzynę, że po prostu czuje tę krew i wie, kiedy może swojemu rywalowi zaszkodzić. No bo przecież tak było chociażby właśnie przy tym pressingu Benzemy względem Busquetsa, bo to nie była jedyna tego typu sytuacja właśnie w tej rywalizacji. Dlatego tak czasami patrząc na właśnie zwłaszcza Real Madryt w tym sezonie, odnoszę takie wrażenie, że zdarzają się takie ekipy, przy których nie ma sensu aż tak gruntownie wchodzić w analizę każdego detalu, ponieważ tam zwycięża jakość i wcale to nie świadczy źle o tym trenerze, to świadczy doskonale właśnie o tym szkoleniowcu, bo kiedyś na czymś takim przejechał się Rafa Benitez i naprawdę trzeba umieć znaleźć ten złoty środek i wiedzieć, jak z tymi piłkarzami się dogadywać. I Carlo Ancelotti naprawdę opanował to do perfekcji, bo ten klasyk to wcale nie był dobrze rozegrany mecz od pierwszej do 90 minuty przez Real Madryt, co wynikałoby na przykład z jakiegoś magicznego planu taktycznego Carlo Ancelottiego na to spotkanie. Zupełnie nie. Ja nawet byłem zaskoczony, że Real Madryt po strzeleniu tego pierwszego gola, szczerze mówiąc wtedy sądziłem, że może dojść po prostu do takiej sytuacji, że za chwilkę nie będzie czego zbierać z tej Barcelony, bo właśnie Real taki jest, że jak czasami poczuje krew, to zaczyna jechać i po prostu strzelać kolejne gole. Natomiast tutaj akurat tą sytuacją Real tak dobrze zarządzić nie potrafił. Tutaj z kolei Barcelona zareagowała naprawdę odpowiednio i też Xavi mimo wszystko w tym meczu także pomógł swojemu zespołowi zmianami, aczkolwiek były to zmiany dość oczywiste, bo Ferran Torres to jest piłkarz, który po pierwsze jeszcze nie czuje rytmu, po drugie no widać po prostu, że wraca po kontuzji, to jeszcze było ciało obce w tej rywalizacji i że jeszcze nie czuje kolegów. Generalnie całe kombo, wszystko się zebrało, co może być negatywne wokół tego Ferrana Torresa i musiało wpłynąć na to, że nie musiało, no mogło wpłynąć na to, że ten piłkarz wyglądał bardzo kiepsko, natomiast znowu bardzo przeciętny, taki mizerny, blady mecz zaliczył Frenkie de Jong. No i co mówiłem o Ferranie Torresie, że mógł być rozregulowany po długim okresie bez gry. Pedri też mógł. No i Pedri wchodzi na boisko i jak gra Pedri w porównaniu do Frenkiego de Jonga. Czasami naprawdę patrząc na Pedriego tak się zastanawiam, jeśli porównujemy sobie na przykład różnych piłkarzy, na przykład takich zawodników, którzy potrzebują jeszcze takiego szlifu, bo na razie są troszkę mimo wszystko nieokrzesani na boisku jak Eduardo Camavinga. Oni potrzebują złapać to doświadczenie, rozegrać tam kilkadziesiąt czy kilkaset spotkań i w końcu będą mieli właśnie taką ogładę, żeby podejmować na boisku dobre decyzje, bo Camavindze czasami zdarzają się decyzje absurdalne, a czasami bardzo dobre.
I później wychodzi na boisko właśnie taki Pedri, który no, ma już doświadczenie w dorosłym futbolu, bo oczywiście był na mistrzostwach z reprezentacją Hiszpanii, natomiast on gra w tym klasyku tak naprawdę tak, jak grał na początku, kiedy wszedł do dorosłego zespołu Barcelony. Jeśli chodzi o przewidywanie na boisku, jemu zdarzały się oczywiście błędy też wynikające z braku rytmu, jakieś chociażby niecelne podania do Jordiego Alby, kiedy sądził pewnie, że Alba będzie zdecydowanie wyżej, coś w tym stylu. Natomiast jeżeli chodzi o przewidywanie na boisku, czytanie gry, czasami nawet takie najprostsze zagrania, na które nikt nie zwróci uwagi, ale takie zagrania, które pozwolą Ci stworzyć minimalną przewagę na boisku albo otworzyć właśnie jakąś wolną przestrzeń, to Pedri patrzy po prostu kilka kroków do przodu i uważam, że pod tym względem mamy tutaj do czynienia z zawodnikiem zjawiskowym. Ja nie wiem, czy to będzie kiedyś jeden z najlepszych środkowych pomocników na świecie, natomiast jeżeli chodzi o to czucie gry, jeżeli chodzi o to czytanie gry i przewidywanie na boisku, to ten piłkarz robi niesamowite wrażenie i nie wiem, szczerze mówiąc, co się dzieje z Frenkiem de Jongiem, bo dzisiaj nie dość, że nie jest już nawet najlepszym de Jongiem w Barcelonie, to nagle taka depresja piłkarska dopadła dwóch Holendrów właśnie w tej Barcy. Czy ma to związek z odejściem Ronalda Koemana? Pewnie nie, bo tak też było jeszcze wtedy, kiedy Koeman był w Barcelonie. No Frenkie de Jong po prostu znika. No nie ma tego gościa, jest na boisku zupełnie pozbawiony jakiegokolwiek wpływu na zespół, a tego należałoby właśnie przede wszystkim oczekiwać od Frenkiego de Jonga, później ewentualnie jakichś bonusów typu wejście w pole karne. Memphis Depay z kolei, i tutaj mam na myśli akurat niekoniecznie ten klasyk, tylko to, co widzieliśmy w ostatnim meczu z Granadą, troszkę zaczyna przypominać mi Philippe Coutinho i takiego piłkarza zrezygnowanego i wydaje mi się, że tutaj, jeśli chodzi o dotarcie do Memphisa Depaya, to Xavi przede wszystkim najpierw musi właśnie troszkę popracować tak à la Steven Gerrard z Coutinho, czyli najpierw odzyskać entuzjazm u tego Holendra, bo ten entuzjazm na początku sezonu był, a później ewentualnie myśleć o czymś więcej, o tym dopasowaniu właśnie Memphisa Depaya do tego ataku pozycyjnego, o którym mówił Xavi, bo kiedyś już o tym wspominałem, że jeżeli Xavi mówi na przykład, że jacyś zawodnicy Barcelony nie do końca czują ten atak pozycyjny i nie do końca kumają właśnie tę grę, to odnoszę takie wrażenie, może się mylę, że miał na myśli właśnie między innymi Memphisa Depaya. A coraz lepiej, jeśli chodzi o czucie tego ataku pozycyjnego, i to mnie najbardziej zaskakuje, wygląda Luuk de Jong, bo oczywiście można się zachwycać tym, że strzelił gole w 3 meczach z rzędu, co jest niesamowite jak na tego piłkarza. Można doceniać próby niekonwencjonalnych zagrań, czyli poprzeczka, przewrotka, czy skorpion, czy coś w tym stylu. Natomiast mnie u Luka de Jonga, szczerze mówiąc, najbardziej w tych ostatnich meczach ujęło to, że ten facet zaczął uczestniczyć w konstruowaniu akcji. Bo to był moim zdaniem największy problem Luka de Jonga na początku w Barcelonie. Nie to, że marnował sytuację, albo że do sytuacji nie dochodził. To oczywiście też. Natomiast on nie nadążał za grą Barcelony. I plusem Luka de Jonga w tych ostatnich meczach, oczywiście wielkim jest to, że strzela gole. Natomiast moim zdaniem to nie może przejść niezauważone, że on zaczął uczestniczyć w grze. Zaczął uczestniczyć w grze, czyli w tym momencie daje dokładnie Barcelonie to, po co ta Barcelona go ściągnęła. To znaczy, ty masz zagrać w kilku meczach i postaraj się w tych kilku meczach strzelić gola, ale przy okazji właśnie przytrzymać piłkę, gdzieś porozbijać obrońców, po prostu zagrać jako taka typowa oldschoolowa dziewiątka, bo coraz mniej jest takich piłkarzy. Oczywiście niektórzy się zastanawiają, z czego to wynika.
że Luuk de Jong gra tak dobrze. Ja mam taką teorię, że po prostu Luuk, kiedy usłyszał o możliwości odejścia do Cadiz, do zespołu Alvaro Cervery, wtedy jeszcze, bo Alvaro Cervera został już oczywiście pożegnany, to po prostu się chłop wystraszył. I to jest troszkę tak, jak małe dzieci straszy się jakimiś potworami, że zachowuj się grzecznie, bo przyjdzie po ciebie potwór. To z Luukiem de Jongiem być może było podobnie. Słuchaj, Luuk, weź, zrób coś wreszcie na tym boisku, bo zaraz przyjdzie po ciebie Cadiz. A Cadiz jest zespołem najtrudniejszym i najmniej przyjemnym do oglądania w Hiszpanii. Ujmuję to naprawdę najdelikatniej, jak się da. Myślę, że kibice Realu Madryt też doskonale wiedzą, co mam na myśli, pamiętając o tym ostatnim starciu właśnie królewskich z Kadyksem. Nie jest to piłka przyjemna i akurat tak się to wszystko zbiegło w czasie, że Luuk de Jong zaczął strzelać te gole, kiedy zgłosiło się Cadiz. Myślę, że moja teoria może być wzięta z czapy mimo wszystko, ale tak się śmiesznie to wszystko złożyło, że jest taka tutaj koincydencja, że akurat wtedy Luuk de Jong rzeczywiście zaczął strzelać. W każdym razie ten mecz pokazał też jedno, że właśnie czasami bardzo skupiamy się na takiej analizie, zastanawiamy się przed meczem, co może być kluczowe w takiej rywalizacji, czy to będzie starcie dwóch środków pola. Często takie mam wrażenie, że jeżeli ktoś nie wie, co powiedzieć, jak ma wyglądać jakiś mecz, to powie, no, że ten, kto wygra środek pola w tej rywalizacji, ten będzie miał przewagę. Natomiast akurat w kontekście tego konkretnie klasyku obowiązywała raczej taka narracja w Hiszpanii, którą ja w 100% oczywiście rozumiałem, że zwycięzcą w tym meczu może być ten, kto wygra przede wszystkim właśnie starcia Viniciusa z Ronaldem Araujo. I stąd te różne debaty, czy Barcelona powinna zagrać na dwójkę stoperów właśnie, gdzie Ronald Araujo byłby półprawym, czy na trójkę, gdzie właśnie Urugwajczyk miałby grać jako ten piłkarz ustawiony najbliżej prawej strony i wtedy miałby na pewno największą swobodę, jeśli chodzi o wychodzenie ze swojej pozycji, ze swojego sektora po to, żeby odważniej zaatakować Viniciusa. No i co się okazało? Że jeśli już padła akcja bramkowa z wykorzystaniem Viniciusa i kiedy na obrazku pojawił się Ronald Araujo, na tym zdjęciu właśnie z tej akcji, to nie była taka akcja, o którą można było mieć pretensje właśnie do samego Araujo. Vinicius miał przewagę szybkościową i Araujo po prostu już nie zdążył. Było zdecydowanie za późno, więc Viniciusowi udało się przejść suchą stopą, przynajmniej jeśli chodzi o te starcia właśnie z Urugwajczykiem, a i tak strzelił gola. Właśnie czasami tak jest, chociażby przy okazji meczów Hiszpanii z Francją, że myślisz sobie, Eric Garcia będzie grał na Kyliana Mbappé, no to co tam się będzie działo, a później okazuje się, że facet jakoś sobie radzi, więc czasami naprawdę bardzo trudno jest to przewidzieć i zmierzam przede wszystkim właśnie do tego, że czasami decyduje tak drobny detal przy okazji takich klasyków, że te rzeczy są zwyczajnie nie do wytypowania i oczywiście te wszystkie dyskusje, debaty, analizy to jest takie paliwo, które ma napędzać kibiców po to, żeby oni później ten mecz odpalili. Zawsze tak jest. Taka jest oczywiście rola telewizji, dziennikarzy i tak dalej. Natomiast koniec końców, jeśli na boisko wychodzi, do tego cały czas zmierzam, taka ekipa jak Real Madryt decyduje jakość. Po prostu za każdym razem decyduje jakość. I dlatego też powiem Wam szczerze, bo często dostaję takie pytania, dlaczego jest na przykład tak dużo odcinków o O Barcelonie w tym sezonie, ponieważ w Barcelonie, słuchajcie, dużo się dzieje, bardzo dużo się dzieje, dużo pozytywnych rzeczy, dużo mniej pozytywnych, natomiast w tym Realu po prostu zapanował taki spokój, jakaś taka harmonia. Jeśli pojawiają się jakieś drobne odstępstwa od normy, to są to jakieś tam śmieszne gesty Daniego Ceballosa, który może być niezadowolony, że wchodzi na boisko tak późno, czy jakieś tam fochy Isco, a tak naprawdę ten Real tak konsekwentnie idzie do przodu. I w sumie tam się nic wielkiego nie dzieje. Z tygodnia na tydzień praktycznie gdybym miał nagrywać taki vlog tutaj daily o Realu Madryt czy coś w tym stylu, to za chwilkę nie miałbym o czym. Bo to jest cały czas to samo. Cały czas to samo. Genialny Benzema, genialny Modric, skuteczny Vinicius, coraz lepszy Marco Asensio w tym przypadku w pierwszej połowie, świetny w defensywie Ferland Mendy i tak dalej, i tak dalej. I właśnie myślę, że w tym momencie to jest klucz do sukcesu Realu Madryt, czyli właśnie taka pozytywna przewidywalność i brak dorabiania większej ideologii do tej piłki. Jak to ostatnio ujął Jorge Valdano, bramkarz broni, obrońcy bronią, pomocnicy kreują, napastnicy strzelają i uważam, że to jest rzeczywiście trafione w punkt, jeśli chodzi o analizę tego Realu Madryt. A jeśli chodzi o Xaviego, to nie ukrywam, że mam z tym trenerem troszkę problem, ponieważ tak na pierwszy rzut oka widziałem wszystkie mecze Barcelony prowadzonej przez Xaviego i pewnie wszystkie mecze Barsy prowadzonej przez Koemana. Na pierwszy rzut oka widzę tutaj postęp. To znaczy, w porównaniu do schyłkowego Koemana, ale też nie tylko tego stricte schyłkowego, ale też wcześniejszego, wydaje mi się, że Barcelona gra lepiej, ale z tym aktualnym Xavim jest troszkę tak jak z Paulo Sousą. To znaczy, oglądasz regularnie mecze i masz taką czutkę, że coś się tam dzieje, że idzie ku dobremu, że jest pewien proces, któremu warto zaufać, jak mawiał zresztą nasz były selekcjoner. Natomiast gdyby na przykład stanął tutaj obok mnie jakiś taki zagorzały przeciwnik Xaviego i wytoczyłby mi taką litanię argumentów pokazujących, że ta Barcelona w sumie się nie rozwinęła, to ja nie miałbym wiele na swoją obronę, poza tym, że oczywiście Xavi kombinuje, że stara się być kreatywny, nie zawsze mu wychodzi, że poszczególni młodzi piłkarze dają u niego radę, ale u Koemana mimo wszystko też dawali i że to, co Xavi rzeczywiście poprawił w tej Barcelonie i mówią o tym nie tylko liczby, ale też tak zwany test oka, czyli po prostu regularne oglądanie meczów, to jest pressing. Pressing. Wydaje mi się, że to wygląda zdecydowanie lepiej właśnie w Barcelonie Xaviego. Natomiast wydaje mi się, że mimo wszystko to jest troszkę za mało i że to już nawet nie chodzi o to, że poszczególni dziennikarze twierdzą, że ten miesiąc miodowy czy okres miodowy Xaviego powinien się zakończyć, no bo Xavi już tam postawił twardy reset jakiś czas temu i że za chwilkę trzeba będzie tego gościa po prostu rozliczać z jego roboty. On sam chyba poniekąd o to poprosił, mówiąc właśnie o tym, że ten mecz może być punktem zwrotnym. To znaczy on czuł, że ta Barcelona, mimo że ostatnio zgubiła punkty z Granadą, W podobnych okolicznościach jak wcześniej z Osasuną, czyli brak koncentracji w końcówce, stały fragment w Chimi Avila czy Antonio Puertas gol i tracisz punkty. Wynika to oczywiście z braku dojrzałości, doświadczenia i przewidywania na boisku. Natomiast Xavi, skoro mówił właśnie o tym punkcie zwrotnym, to ja czytałem tę informację tak, że on czuł, że w tym meczu jego praca, ten początkowy etap będzie podsumowany i że to będzie takie dobre podsumowanie. I było rzeczywiście sporo udanych momentów w tym meczu, ale to na pewno jeszcze nie jest dzieło zakończone. I oczywiście przestrzegałbym tutaj przed jakimś skreślaniem Xaviego czy coś w tym stylu, bo jeśli ściągasz takiego trenera niedoświadczonego, plus takiego, który rzeczywiście tę ekipę ma odbudować, przede wszystkim jeśli chodzi o styl i później przejść, albo inaczej, przejść suchą stopą przez ten taki trudny okres, kiedy nie ma pieniędzy, kiedy są problemy z rejestrowaniem zawodników, oczywiście, że tak. I Xavi powinien być oceniany po dłuższym okresie. Natomiast wydaje mi się, że mimo wszystko postęp powinien być ciut większy. Że ten postęp powinien być ciut większy. Może jestem zbyt wymagający w stosunku do tego szkoleniowca, ale troszkę bazuję właśnie też na tym, o czym mówił sam Xavi. Jeśli to miał być punkt zwrotny, to do pewnego stopnia, jeśli chodzi o styl, rzeczywiście taki nastąpił, ale to jest znów takie podejście na zasadzie oglądasz ten mecz i masz wrażenie, że coś tam się dzieje, że jest jakiś taki pozytywny ferment, że idzie ku dobremu, ale później, jeśli przychodzi co do czego, to nie jest to tak łatwo, rozsądnie, rzeczowo i merytorycznie uargumentować. No bo jeżeli na przykład chciałbyś kogoś przekonać, mówiąc o tym, że trener rozwija drużynę na takiej zasadzie, że poprawił pressing, troszkę za mało mimo wszystko, więc myślę, że teraz kibice Barcelony pewnie nie będą wykazywać jakiejś wielkiej niecierpliwości, natomiast po prostu będą oczekiwali jakichś takich odpowiedzi od Xaviego. Kiedy ten facet będzie miał do dyspozycji zdrowych piłkarzy, to też skończą się jakiekolwiek wymówki. Nie mówię, że on z nich korzysta, bo z wymówek regularnie korzystał Koeman. Xavi na razie i tak mimo wszystko stara się w miarę twardo stąpać po ziemi, natomiast wraca Ansu Fati, daje sygnał, że żyje. Wraca Pedri, daje sygnał, że żyje. Przychodzi Ferran Torres, nie daje sygnału jeszcze, że żyje, ale no wiadomo, tutaj były różne problemy, przede wszystkim kontuzja. Więc naprawdę ta jedenastka na papierze zaczyna wyglądać rzeczywiście naprawdę sensownie i myślę, że powolutku zaczynamy wkraczać w taki okres, kiedy tego Xaviego trzeba będzie rozliczać. Nie na zasadzie, czy zostaje, czy nie zostaje, tylko po prostu, żeby wystawiać pewne oceny właśnie na temat jego pracy. I sam jestem ciekaw waszego zdania właśnie, jak wy podchodzicie do tej Barcelony Xaviego, co tam się poprawiło i na przykład co doceniacie u Carlo Ancelottiego, tak już tytułem puenty. Na koniec przepraszam za mój głos, no to po prostu wynika z pewnych problemów zdrowotnych. Cieszę się, że w ogóle zdołałem nagrać ten odcinek. No i tyle. Bardzo Wam dziękuję z góry za łapki w górę, za komentarze i do następnego razu.